Ta historia opowiada o incydencie, który przytrafił się Sunilowi, mieszkającemu w stolicy Indii. W 2012 roku podczas obchodzenia hinduskiego święta Diwali przydarzyło mu się coś, czego nie zapomni do końca życia. Tej nocy całe miasto było rozświetlone przez fajerwerki i sztuczne ognie. Sunil świętował ze swoją rodziną. Niespodziewanie zadzwonił do niego szef z informacją, że bardzo pilnie potrzebuje wysłać go w delegację. O godzinie 4 rano miał wylot z lotniska, do którego trzeba było dojechać drogą, o której mówiło się, że jest jednym z najbardziej nawiedzonych miejsc w Indiach. Nie jest to, jak można by pomyśleć, kompletnie opuszczona i nieuczęszczana droga. Ciągnie się dość blisko miasta, a niedaleko niej jest główna baza hinduskiej armii. Mimo tego legendy krążące wokół tej trasy potrafią przestraszyć niejedną osobę. Na niekorzyść Sunila przemawiał fakt, że ta noc podczas święta Diwali jest nocą bez księżyca i wierzy się, że w tym czasie duchy są wyjątkowo silne. Sunil przemierzał tę drogę wiele razy i nigdy nie doświadczył niczego dziwnego. Była 2 w nocy, kiedy Sunil wraz ze swoją żoną wsiedli do taksówki. Gdy wjechali na trasę, Sunil dostrzegł przy drodze kobietę w białej sukni, która gestem pokazała im, że potrzebuje transportu. Sunil zastanawiał się, co ta kobieta robi o tej godzinie w takim miejscu. Poprosił kierowcę, aby ten się zatrzymał i pomógł kobiecie. Jedziemy na lotnisko, wsiadaj, pomożemy ci, powiedział Sunil. Kobieta nie odpowiedziała. Stała ze spuszczoną głową, a jej długie i gęste włosy zasłaniały większość jej twarzy. Nie przejmuj się, zatrzymamy się gdzie tylko będziesz chciała, dodał. Kobieta wciąż jednak nie odezwała się słowem. Nagle żona Sunila zaczęła czuć niepokój i duszności. Zaczęła prosić męża, aby jak najszybciej stamtąd odjechali. Sunil dostrzegł, że twarz jego żony zrobiła się blada. Zauważył, że coś jest nie tak i natychmiast poprosił kierowcę, aby ruszyli. Ten jednak wpatrywał się w kobietę jak zahipnotyzowany. Wtedy kobieta podniosła głowę, a Sunil zobaczył jej twarz. Przerażony zaczął krzyczeć do kierowcy, który otrząsnął się w końcu i bez zastanowienia ruszył. Nagle cała trójka zauważyła, jak kobieta unosi się w powietrzu i leci tuż obok samochodu. Wszyscy byli przerażeni. Kierowca jechał już ponad 100 km na godzinę, a mimo tego nie mogli zgubić tej kobiety. Wtedy doszło do wypadku i samochód rozbił się o drzewo. Sunil obudził się dopiero następnego dnia w szpitalu. Lekarze powiedzieli mu, że jego żona jest w śpiączce, a kierowca zmarł na miejscu wypadku. Po 4 miesiącach jego żona wybudziła się i mogli w końcu spróbować wrócić do swojego normalnego życia.
Od tego wydarzenia Sunil przestał świętować Diwali i nigdy więcej nie zdecydował się na przejazd nawiedzoną drogą.